No w takich okolicznościach to my się jeszcze nie widzieliśmy, ale nie ma się co szufladkować. Wyobraźcie sobie taką sytuację i nie, nie musicie zamykać oczu, bo nagrałem to właśnie dla Was.
Mamy piękne, słoneczne popołudnie. Codzienne zadania już odhaczone, a wy wreszcie macie czas, żeby zająć się sobą. Zrobić sobie coś do picia, znaleźć miejsce, gdzie jest cisza, spokój oraz przestrzeń, by wyjąć... Zaraz, ale to przecież nie tak miało być. Jeszcze raz. Wyobraźcie sobie piękne słoneczne popołudnie, codzienne zadania już odhaczone, a wy wreszcie macie czas, żeby zająć się sobą, zrobić sobie coś do picia, znaleźć miejsce, gdzie jest cisza, spokój oraz przestrzeń, by wyjąć... Okej, pospieszyłem się. No właśnie, książkę, tylko w nieco innej, wygodniejszej formie. Zapraszam.
Tell me your story. Tell me what made you change your mind. Oh, yeah. How you move forward and still go against the tide. Yeah. Who did you meet? Who made you strong? Yeah. Did you get help when I was
Nie jest przypadkiem, że w tym temacie spotykamy się akurat teraz. Ten okres bardzo sprzyja czytelniczym postanowieniom i niech pierwszy rzuci kamieniem, kto przed rozpoczęciem urlopu nie uzbroił się w całą baterię gazet i książek, bo przecież wreszcie będzie na to czas, prawda? Na pewno będzie. Na pewno. Zastanawiałem się, jak rozłożyć akcenty tego filmu, bo w zasadzie od początku, kiedy te kilka lat temu pierwszy raz w moje ręce trafił czytnik e-booków, wiedziałem, że jeśli przyjdzie mi kiedyś zrecenzować tego typu urządzenie, to to nie może być jedynie sucha rozmowa o tym, co ono potrafi, ale też trzeba omówić całe tło wokół. Dzisiejszy film będzie recenzencką hybrydą, gdzie pokażę perspektywę nie tylko moją, ale też mojej żony, która od przeszło miesiąca najintensywniej korzystała z bardziej zaawansowanego modelu Pocketbooka. Ale to nie wszystko. Chciałbym też ogólnie powiedzieć kilka słów o różnicach, jakie dzielą książkę i e-booki oraz stojące za nimi czytniki, bo to co prawda są dwa różne światy, ale żaden z nich nie może istnieć bez drugiego.
I chyba właśnie od tej nietechnicznej części warto zacząć. Skłamałbym, mówiąc, że jestem czytelnikiem namiętnym. Moja żona kładzie mnie na łopatki w tej materii, ale bez względu na czytelniczą intensywność oboje zgodziliśmy się, że książka w formie e-booka daje nieco więcej opcji, by ją skutecznie przeczytać i ta skuteczność ma tutaj kluczowe znaczenie. Staliśmy się bardzo wygodni i skorzy do optymalizowania tego, co i jak robimy, a książka w swojej najbardziej tradycyjnej formie jest w opozycji do tej optymalizacji. Jest rzeczą namacalną, swoje waży, ma zapach, stanowi coś więcej niż tylko historię zapisaną w środku, bo będąc pięknie wydaną, cieszy oko, będąc po prostu odłożona na półce. Pod tym względem tak bardzo przypomina mi ona płyty winylowe, które na wielu płaszczyznach są kompletnym zaprzeczeniem wygody, nie są nośnikiem najlepszym jakościowo, ale mają to coś, niosą emocje nie tylko w muzyce, która jest na nich zapisana, ale też za sprawą sposobu, w jaki się z nimi obcuje, dba o nie i kolekcjonuje. Tych podobieństw między rynkiem książek i płyt jest więcej i tu zaczyna się historia e-booków, audiobooków oraz muzycznych plików cyfrowych, które łączy jedno – wygoda i wynikająca z tego elastyczność, by zabierać zarówno muzykę, jak i książki tam, gdzie w tradycyjnych okolicznościach byłoby to utrudnione. Oba te światy są sobie potrzebne. Wydań cyfrowych nie byłoby bez tych analogowych, a po analogowe nie sięgalibyśmy tak chętnie, gdyby te cyfrowe tak skutecznie nie pochłaniały naszego czasu podczas biegania, spaceru czy drogi do pracy. Bo w ludziach, którzy słuchają muzyki na Spotify, Apple Music czy na Tidalu, w nich bardzo często rodzi się potrzeba, by te ulubione tytuły mieć na własność, również z tego względu, by dodatkowo uhonorować pracę wykonaną przez danego artystę. Czytniki w rodzaju pocketbooka nie wieszczą więc końca książek. Wiele osób dalej ma takie podejście, że wybrane tytuły, te ulubione, chce mieć również na papierze. Czytnik natomiast to emanacja tej skuteczności, o której wspomniałem wcześniej. Szczególnie zostanie rodzicem uświadomiło zarówno mojej żonie, jak i mi jego przewagi, kiedy podczas drzemek naszego syna w całkowicie zaciemnionym pomieszczeniu pozwalał dzięki podświetlonemu ekranowi oddawać się lekturze, przy tym angażuje tylko jedną rękę i nie generuje jakichś przypadkowych szmerów podczas przerzucania kolejnych stron. To są te detale, które potrafią spowodować, że czytasz w sytuacjach, w których normalnie byś tego nie zrobił. Są też rzeczy, które wiedzieliśmy jeszcze zanim rodzicami zostaliśmy, że jadąc na urlop można wziąć ze sobą tylko czytnik, w środku mieć załadowanych kilka książek i potem nie taskać ze sobą tych kilogramów na przykład na plażę, albo że jadąc do pracy i mając w perspektywie godzinną podróż możemy przełączać się między dwiema, trzema książkami, a do torby czy plecaka wystarczyło zabrać ze sobą tylko jedno urządzenie. Powtórzę, to są te detale, a poza tym w takiej formule, jaką proponuje nam PocketBook, czytnik może być czymś znacznie więcej.
When I grow old, old,
Era w wersji Color, którą przyszło mi poznać, jak na moje oko i moje poczucie estetyki, jest czytnikiem o bardzo eleganckim wyglądzie. Gdyby ktoś zadał mi pytanie, co stanowi tu realną wartość, za którą warto dopłacić, to projekt, proporcje i materiały, z jakich go wykonano, byłyby jednym z tych argumentów. Niby nie mamy tu metalu, to jednak sama jakość tworzyw sztucznych, wyraziste frezowania na plecach i asymetrycznie umieszczone logo, to wszystko naprawdę daje poczucie, że mamy czytnik z nieco wyższej półki niż rynkowa średnia. Era bardzo przypomina mi zachwycające swego czasu BlackBerry Passport, smartfon o nietypowych proporcjach, który miał pozwalać na wygodne korzystanie z pełnozakresowej klawiatury. Tutaj te nietypowe proporcje też mają moim zdaniem sensowne zastosowanie. Przede wszystkim bardzo polubiłem się z przyciskami umieszczonymi z boku ekranu i ich dostępnością pod kciukiem, a ponadto taki układ w połączeniu z wbudowanym żyroskopem powoduje, że wygodnie obsługuje się go zarówno prawą, jak i lewą ręką, więc każdy znajdzie tu coś dla siebie. Funkcje dwóch skrajnych przycisków można modyfikować, natomiast środkowe, które służą do przełączania stron, mają też fajny, mały detal w postaci lekkiego profilowania ku górze, dzięki czemu są lepiej wyczuwalne. To zresztą pierwszy czytnik w mojej karierze, który ma przyciski fizyczne i stwierdzam, że do obsługi jedynie przy pomocy dotyku bym nie wrócił. Oczywiście gesty ekranowe również tutaj są, ale raczej stanowiły dla mnie dopełnienie niż główny sposób nawigowania. Tu trzeba też zaznaczyć, że sterowanie przy pomocy gestów i stuknięć jest w tym czytniku bardzo rozbudowane. Ekran jest podzielony na 9 stref i stuknięciu każdej z nich można przypisać inną funkcję. Jest też gest pionowego przesuwania w bocznych strefach ekranu, którym można na przykład regulować jasność, a tych ustawień jest całe mnóstwo, więc jeśli ktoś lubi grzebać, zmieniać i mocno personalizować, to to jest istny plac zabaw. Jak sama nazwa wskazuje, Era, którą posiadam, ma kolorowy ekran. Tu musicie zadać sobie pytanie, na ile realnie wykorzystacie tę opcję, która w stosunku do wersji monochromatycznej jest o około 100-150 zł droższa. To nie jest więc duża różnica, a daje jakieś tam nieco większe możliwości. Ja patrząc z perspektywy ojca, największy potencjał widziałem w kolorowankach, które są tu dostępne i zdają się być fajną opcją, jeśli nasze dziecko nie jest jeszcze smartfonowe, ale już dostatecznie kumate, żeby taki bajer mógł je zająć.
Rough. Yeah. Tell me your story. How did you make your dreams?
Głównym zastosowaniem koloru są przede wszystkim ilustracje w książkach lub komiksach. Szczególnie w tym drugim przypadku to zdaje się być wartościowa cecha. Natomiast osobiście o książki w kolorze bym nie walczył. Ekran jest jasny, dysponuje już większym zagęszczeniem pikseli przy wyświetlaniu monochromatycznym, dzięki czemu czcionki są bardzo przyjemne w odbiorze. Fajną opcją jest też adaptacyjne dostosowywanie balansu bieli, czyli takie trochę True Tone znane z iPhone'a, gdzie ekran może treści monochromatyczne wyświetlać w nieco chłodniejszej lub cieplejszej bieli.
Małą przypadłością, jaką tu zarejestrowałem, są tak zwane powidoki, które najchętniej występują w trybie ciemnym, kiedy tło jest czarne. Chodzi o tendencję do pozostawiania elementów poprzednio wyświetlanej strony na tym, co wyświetlamy aktualnie. Nie dzieje się to za każdym razem, ale wspominam o tym, bo choć nie jest to uciążliwe, to zwróciło moją uwagę. Tak samo zresztą jak to, że Era nie wnosi jakoś specjalnie więcej w kwestii wydajności, tu dalej wyczuwalne są ograniczenia e-papieru, więc nie spodziewajcie się smartfonowej szybkości działania, przełączania stron i przewijania treści. To po prostu typowo czytnikowe tempo pracy. Z rzeczy mniej oczywistych dla osób niesiedzących w temacie, PocketBook posiada wbudowany głośnik oraz ma Bluetootha, więc można go spiąć z bezprzewodowymi słuchawkami. Tutaj cel jest jeden, to audiobooki. Głośnik nie jest zbyt donośny i traktowałbym go jako opcję awaryjną, natomiast ogólna koncepcja oddelegowania słuchania książek ze smartfona do czytnika ze słuchawkami jest bardzo atrakcyjna, tym bardziej, że to urządzenie potrafi synchronizować się z popularnymi w Polsce usługami Legimi oraz Empik Go, więc to może być nasz audiobookowy hub. Podpinałem go do słuchawek różnego typu i za każdym razem działało to bardzo dobrze. Ania zwróciła uwagę, że po latach spędzonych z Kindlem miłą odmianą był dla niej sposób wgrywania kolejnych książek. Po pierwsze, PocketBook nie forsuje systemu autoryzowanych adresów mailowych, gdzie tylko z nich możemy wysyłać pliki z książkami na nasz czytnik. Tu interesuje nas tylko indywidualny adres mailowy naszego urządzenia i to wystarczy. Oczywiście to najbardziej tradycyjna forma wgrywania, natomiast mamy tu też aplikację na systemy Android oraz iOS, która widzi zawartość naszego telefonu i umożliwia przesyłanie kolejnych tytułów na urządzenie. Działa to sprawnie i w zasadzie niezawodnie. Tu ważne jest zrozumienie mechaniki działania całego ekosystemu, jaki wymyślono dla PocketBooka. Co do zasady mamy trzy główne opcje zarządzania biblioteką treści: PocketBook Cloud, Biblioteka Legimi lub Empik Go. To o tyle ważne, że pierwsza opcja wyklucza korzystanie z pozostałych dwóch i na odwrót, co jest zresztą ujęte w samym opisie produktu, ale dopiero w akcji zrozumieliśmy, na czym to polega i dobrze, żeby to wybrzmiało w recenzji. Ania po aktywowaniu Legimi zauważyła, że przestała jej działać synchronizacja między aplikacją PocketBook i czytnikiem. Niby na telefon miała ściągnięte nowe książki, ale za nic nie chciały się przerzucić dalej i dopiero osoba na infolinii wytłumaczyła nam, że tu trzeba dokonać wyboru, bo jeśli korzystamy z Legimi lub Empiku, wtedy PocketBook Cloud się dezaktywuje. Jednocześnie, by aktywować na czytniku bibliotekę Legimi i Empik, należy skontaktować się ze wspomnianą infolinią producenta, podać jego numer seryjny i wtedy zdalnie zostaną nam one aktywowane. Nie ma tu żadnego sklepu z aplikacjami, co szczerze mówiąc mogłoby zostać w przyszłości usprawnione.
Nie zmienia to faktu, że oferując dostęp do obu tych serwisów, te czytniki są zdecydowanie bardziej elastyczne od Kindla, bliższe polskiemu klientowi i za to również warto dopłacić. O ile w przypadku e-booków jeszcze nie jest to jakaś przepaść, bo treści kupione w obu serwisach można sobie na czytnik Amazona przesłać mailem, tak główną różnicę robi tu biblioteka audiobooków i obecność tej łatwej synchronizacji w Pocketbooku. Ciekawym dodatkiem jest też czytnik kanałów RSS, więc może on posłużyć jako taki lightowy hub informacji z serwisów, które sobie zapiszemy. Tak samo zresztą mogę pochwalić słownik do tłumaczeń, który działa również bez dostępu do internetu i poza tym, że podaje tłumaczenie samego słowa, o które pytaliśmy, to dorzuca do tego sugestie zdań, w których możemy je wykorzystać. Jest jeszcze generator mowy, który może odczytać na głos każdą książkę, ale traktowałbym go jako ostatnią deskę ratunku. Kiedy nie chcemy wydawać pieniędzy na audiobooka albo po prostu danej książki w takiej formie kupić nie można, niemniej bez odpowiedniego sposobu intonacji ta opcja jest taka zbyt bezosobowa, by oddać choć w połowie ducha książki. Zresztą sami posłuchajcie.
W ostatnich latach został zburzony dotychczasowy system równowagi światowej i obserwujemy, jak tworzy się nowy. Przed Polakami staje pytanie, kim chcemy być, co chcemy robić w świecie, jaką odgrywać rolę, jaka jest nasza dalekosiężna strategia, gdzie rozciąga się nasza strefa interesów. Moim zdaniem leży ona na wschodzie Europy.
Mając na uwadze, jak wiele takich podstawowych funkcji poza czytnikiem ma Era, naszła mnie taka refleksja, że to może być taka bezpieczna przystań dla osób, które mają w sobie dostatecznie dużo determinacji, by nieco zdecentralizować konsumpcję treści i zmniejszyć w tym kontekście rolę smartfona. Bo skoro są tu podstawowe gry, szachy, sudoku, ale też wspomniane rysowanki, słownik, obsługa audiobooków, czytnik RSS, a nawet przeglądarka, choć jej przydatność jest iluzoryczna ze względu na specyfikę e-papieru. Natomiast udało mi się w ten sposób puścić choćby Radio 357 na żywo, wchodząc bezpośrednio na stronę, czyli można i otwiera to kolejne możliwości. Mówię o tym może naiwnie sądząc, że dla tych wytrwalszych, bardziej ambitnych albo po prostu osób potrzebujących zmiany kursu, to urządzenie może być też czymś więcej niż tylko czytnikiem. To może być taka strefa spokojnej i nieprzebodźcowanej rozrywki operująca z boku tego, co smartfony serwują nam na co dzień. Tu przypomina mi się, jak robiąc kiedyś detoks od Facebooka, Ania zainstalowała sobie zamiast niego na ekranie głównym iPhone'a aplikację Daily Art, gdzie codziennie wyświetlany jest jeden obraz wraz z jego interpretacją. Świetna sprawa, dzięki której ciekawość do tego, co serwuje nam Facebook, Instagram i im podobne, można zastąpić zaciekawieniem sztuką, którą każdego dnia serwuje aplikacja stworzona przez Polkę.
Zuzannę Stańską i to nie jest lokowanie, to po prostu dygresja. Swoją drogą Krzysiek miał okazję rozmawiać z nią u siebie w podcaście, dlatego w opisie podrzucę Wam również link do tamtego odcinka. Przede wszystkim jednak Era to po prostu bardzo dobry, elastyczny od strony synchronizacji z różnymi bazami e-booków czytnik, które z perspektywy polskiej zdaje się być wyborem rozsądniejszym. Przy tym powtórzę się, że jego wygląd jest dla mnie bardzo dużym plusem, tak samo jak boczna lokalizacja przycisków i w ogóle sam fakt, że są, bo powrotu do obsługi jedynie dotykiem bym nie chciał i kropka. Podzielcie się swoimi doświadczeniami w tym temacie, jak czytacie książki, na czym i jeśli jest to czytnik, to czy ograniczacie się tylko do jego podstawowego wykorzystania? W komentarzu zostawcie też hashtag technologiczny detoks, żebym wiedział, że oglądaliście do końca i tyle mi wystarczy. Pamiętajcie o subskrypcji dla kanału, jeśli to, co robię, jak widzicie, na różne sposoby podoba się Wam i o zostawieniu łapki w kierunku, który podpowiada Wam serce. Do zobaczenia następnym razem. Czołem, moi drodzy.
Tell me your story. Tell me what made you change your mind. Oh, yeah, how you move forward and still go against the tide. Yeah. Who did you meet? Who made?